Cześć, tu MultiMC ArmorXD. No i dziś chciałbym wam zaprezentować serwer. Serwer bukkit i on się będzie nazywał zaczekajcie. Herbaciana Wiocha. No dobra, i patrzcie. Tutaj mogą wbijać ludzie do 100 widzów właśnie na tym serwerze. A mi nie ma minimum, bo ja mam sam dwóch widzów na razie. I po prostu to by było nie fair, że ja mam tak mało widzów, a inni muszą mieć dużo, więc zostańmy przy tych 100 widzach maksymalnie. A potem może powiększę, jak będzie więcej ludzi. Tutaj mamy spawn. Tutaj właśnie są zasady. Tutaj są skrzynie kresu. I po prostu na tym całym terenie będziemy się rozbudowywać. Tutaj nie ma żadnego plugina, ale jest whitelista. I musicie po prostu mi napisać, czy chcecie grać na tym serwerze i na privie. Podać swój nick w Minecrafcie. O, i jakby co, to ten serwer nie jest premium. Nie jest premium, bo po prostu dużo ludzi nie ma premium. Ja mam premium, ale po prostu chciałbym być wyrozumiały dla innych ludzi, bo inni ludzie, bo ja też kiedyś nie miałem premium i teraz, żebym się wyśmiewał z takich ludzi, to trochę tak dziwnie, więc tacy ludzie mogą jak najbardziej wbijać. No i jak mówiłem, piszecie mi na privie, chcecie wbić na serwer, spoko, to ja wam IP będzie w opisie, ale nie będziecie mogli wbić, dopóki mi nie napiszecie. No to tutaj jeszcze nic nie jest zbudowane, ale to wy będziecie tutaj budować, to nie my się tym zajmujemy, tylko wy się tym będziecie zajmować i ja będę kręcił z użytkownikami serię. O, jeszcze prosiłbym was o to, żebyście napisali mi jeszcze swój nick na Skype'ie, to mógłbym z wami nagrać. No okej, no to jeśli chcecie wbić, o, jeszcze jeden wymóg, musicie mnie subskrybować, żeby wejść na kwadratową wiochę, na herbacianą wiochę. No, jeśli chcecie, no, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie lajka i po prostu może dajcie mi komentarz. Cześć!